Świat Riley. Odcinek 39. Słodka Karolinka. Drogi pamiętniczku, nadszedł dzień powrotu. Zjedliśmy z babcią i Jankiem śniadanie na tarasie. Humor mieliśmy wszyscy wisielczy. Dziwne, czyż nie powinni się cieszyć, że będą mieć mnie z głowy? Szczerze mówiąc, jadąc do babci byłam przekonana, że będę się nudzić i po paru dniach będę tęsknić za domem. A teraz jest mi bardzo smutno, że muszę jechać. Babcia z nadzieją spytała, czy może przyjadę jeszcze do niej w ostatnim tygodniu wakacji lub w któryś weekend. Od razu pomyślałam, że to świetny pomysł. Na pożegnanie Janek mocno mnie przytulił i powiedział, że już za mną tęskni. I że jak będę miała problem z chłopakami, to mam pisać, od razu przyjedzie skopać im tyłek <laughs> lub poudawać mojego chłopaka, jak wolę. Na dworcu czekał na mnie tata z Iskrą, która na mój widok zaczęła piszczeć, jakby ją ze skóry obdzierali. Tata powiedział, że chyba wyczuła, że wracam, bo od rana czekała pod drzwiami. W samochodzie po chwili ciszy tata powiedział, że wyglądam, jakbym zostawiła tam coś ważnego. Może, ale przynajmniej wiem, gdzie to zostawiłam. Kiedy weszłam do domu, Lilka mocno mnie przytuliła. Aha, a tej co się stało? Tęskniła za mną? <laughs> Niemożliwe. Powiedziałam do Zipa, żeby sprawdził jej temperaturę, bo chyba coś z nią nie tak. A ona ze śmiechem, zamknij się, głupolu, po prostu dom bez ciebie był jakiś dziwnie cichy. Jejku, czyli jednak mnie kocha. W ekspresowym tempie ogarnęłam rzeczy. Nie mogłam się doczekać, aż odwiedzę Hanię. Po drodze wstąpiłam do Anki, bo obiecałam, że jak tylko przyjadę, to się od razu do niej odezwę. Kiedy mnie zobaczyła, wykrzyczała nareszcie. Umierałam z nudów bez ciebie. A co z Robertem? Spytałam podejrzliwie. A Anka ze śmiechem powiedziała, ileż można się całować, moje usta chcą odpocząć. Spojrzała na mnie i dodała, a teraz opowiadaj wszystko o Janku. Ze śmiechem powiedziałam, że przecież gadałyśmy codziennie, więc jest na bieżąco. A ona, że teraz muszę zdradzić wszystkie ukryte wątki i jeszcze raz pokazać jego zdjęcie. Dopiero teraz czuję, jak mi jej brakowało. Jakiś czas później usłyszałyśmy przesadnie słodkie „Cześć Anka, jest może Arek?” Anka zrobiła minę typu, czy mogę cię już wyprosić, czy muszę być jeszcze przez chwilę miła? Po chwili z łaską dodała, że zawoła go. W mojej głowie od razu zrodziło się pytanie, kim jest ta dziewczyna i dlaczego czuję, że już jej nie lubię. To niedorzeczne. Kiedy przyszedł Arek, dziewczyna uśmiechnęła się radośnie, czego nie można było powiedzieć o nim. Jego spojrzenie było raczej typu, twoja obecność psuje mi dzień. I wtedy spojrzał na mnie. W ułamku sekundy jego twarz rozpromieniła się. Niewidzialny supeł ścisnął mi żołądek. Poczułam dziwną wewnętrzną radość, coś typu gwiazdka w tym roku przyszła szybciej. Uspokój się, Riley, i przestań szczerzyć się jak idiotka. Upomniałam samą siebie. Pamiętaj, co postanowiłaś.
Moje myśli przerwało radosne: Riley, wróciłaś! Ze śmiechem powiedziałam, że jakbym wiedziała, że wszyscy tak się będą cieszyć na mój widok, to chyba wróciłabym szybciej. Spojrzałam na Ankę, mówiąc, że lecę i że widzimy się później. Arek od razu powiedział: co? Już? Z uśmiechem powiedziałam, że idę do Hani, a on od razu dodał: czekaj, pojedziemy razem, wezmę tylko kluczyki. W tym momencie dziewczyna chrząknęła głośno, przypominając o swojej obecności. Od razu wszyscy spojrzeliśmy na nią. Powiedziałam do Arka, że nie musi i że chyba jest trochę zajęty. Na co on od razu, że wcale nie, a i tak miał dzisiaj odwiedzić Hanię. Dziewczyna z niezadowoleniem powiedziała, że obiecał, że pokaże jej, jak przejść bossa w rezydencie. Arek spojrzał na nią i powiedział, że innym razem, bo to nie jest tak ważne jak Hania. Wiem, co bardziej mnie zaskoczyło. To, że tak szybko chciał jechać, czy mina dziewczyny, jakby właśnie przegrała walkę o tron. Na odchodne dziewczyna powiedziała, że może przyjdzie wieczorem. Arek po chwili namysłu spytał mnie, czy wpadnę też, to pogramy razem na konsoli. Odpowiedziałam, że nigdy nie grałam, więc raczej jestem kiepska. Na co on z uśmiechem powiedział: ty kiepska? Niemożliwe, ty w niczym nie jesteś kiepska. Zawsze mogę cię trochę podszkolić. Anka z entuzjazmem powiedziała, że to świetny pomysł, że ona z Robertem też z nami pograją. Gdyby spojrzenie mogło zabijać, już leżałabym tam martwa. Hania przytuliła mnie tak mocno, że mało mnie nie udusiła. Powiedziała mi, że mam dla niej coś specjalnego. Kiedy zobaczyła Feniksa, ze zdziwieniem wyszeptała: on naprawdę istnieje. Powiedziałam, że to będzie jej strażnik ognia. Hania przytuliła Feniksa i dodała, że teraz już nic jej nie będzie, bo ma coś, co nigdy się nie poddaje. Później Hania wyciągnęła pudełko z lakierami do paznokci. Z dumą pokazała mi swoją rękę, mówiąc, że ma brokatowy lakier i czy pomaluje jej resztę, bo tę ciocia pielęgniarka jej pomalowała. Od razu się zgodziłam, mówiąc, że brokat u księżniczek jest obowiązkowy. Podczas malowania Hania wyszeptała: Arek na ciebie patrzy. Uśmiechnęłam się i również szepcząc odpowiedziałam, że udaję, że tego nie widzę i żeby też na niego patrzyła, jakby udawał, że nas nie słucha. Hania zamyśliła się i z powagą spytała, czy myślę, że się we mnie kocha. <laughs> Ze śmiechem spytałam, kim? We mnie? Nie. A ona, że on patrzy na mnie jak roszpunka na lampiony, więc coś musi być na rzeczy. Arek zachichotał pod nosem. Kiedy spojrzałyśmy na niego, powiedział ze śmiechem, że nic nie słyszał. Dodałam, że skoro na pewno już słyszał, to może też chce paznokcie. Udał, że się nad tym zastanawia, po czym dodał, tylko jeśli brokat jest w zestawie. <laughs> Hania aż zapiszczała z radości. Po południu siedziałam z dziewczynami na kładce. Miałam nie pytać, bo to przecież nie moja sprawa, ale w końcu nie wytrzymałam i spytałam Anki, kim jest ta dziewczyna, która przyszła dzisiaj do Arka. Anka powiedziała z irytacją w głosie, że to Karolina, jego koleżanka ze szkoły. Przyczepiła się do niego jak naklejka z bananów do palców. Przyłazi do niego z każdą wymyśloną pierdołą i że ma jej dość.
Nieśmiało spytałam, czy on też ją lubi. A Anka ze śmiechem, czy zwariowałam, że przecież widziałam dzisiaj. Nie wiem czemu, ale poczułam ogromną ulgę w środku. Anka z powagą dodała, żebym lepiej się pośpieszyła, bo jeszcze mi go odbije. Od razu powiedziałam, że przecież on nie jest mój. Obie zaczęły się śmiać. I śmiały się, i śmiały. No chyba przestanę je lubić. W końcu małpa jedna powiedziała, że przecież nie jest ślepa i widzi, że od dawna lecę na jej brata. A on nie jest lepszy, bo gada tylko o mnie. Gada tylko o mnie? Nie. Skup się, nie taki jest plan. Wpatrywały się we mnie jak w obrazek. Chyba liczyły, że coś powiem. No to powiedziałam, że postanowiłam zrobić pierwszy krok do Leona. Popatrzyły na mnie, jakbym oznajmiła im co najmniej, że ziemia jest płaska. W końcu Anka powiedziała, że myślała, że mi już z nim przeszło. Pokiwałam głową, że nie. Z niezadowoloną miną powiedziała, że na początku nam kibicowała, ale temat się przeterminował i jest nieaktualny. Co ona gada za głupoty? Po chwili spytała, ile razy Leon do mnie napisał albo zadzwonił, jak byłam u babci. Powiedziałam, że raz. Uśmiechnęła się cwanie, jakby wygrała w jakimś teleturnieju i wykrzyczała, no właśnie, a z Arkiem pisałaś prawie codziennie, więc co ty odwalasz, Riley? Z zszokowaną miną powiedziałam tylko, że ma na mnie się nie drzeć i że nie chcę kiedyś żałować, że nie spróbowałam. Anka spojrzała na mnie, jakby zobaczyła jednorożca w klapkach. I już na spokojnie powiedziała, że wiejskie powietrze mi nie posłużyło i że mam się nie martwić, naprawimy to. Powiedziałam do Tiny, a ty co, nic nie powiesz? Tina z uśmiechem odpowiedziała, że ona jest moją prawdziwą przyjaciółką. Poprze każdy mój wybór, nawet ten najgłupszy, nawet jak wybiorę Artura. <laughs> I to jest przyjaźń. Pod wieczór graliśmy z Arkiem, Anką, Robertem i Karoliną w Tekkena. Po jakimś czasie Anka z Robertem przestali grać. Zajęli się obściskiwaniem. Karolina wspierała Arka przy każdym jego ruchu. Wystarczyłoby, żeby nacisnął X, a ona skakałaby z radości. Normalnie pożygać się można. Tęczową fontanną wprost do krainy żenady. Później z uśmiechem słodkiej idiotki spytała Arka, czy pokaże jej, jak przejść tego bossa. Arek od razu spojrzał na mnie i spytał, czy zagram z nim, bo to jest na dwóch. Po raz kolejny tego wieczoru umarłam od spojrzenia bazyliszka. Po jakimś czasie Anka z Robertem poszli do kuchni po jakieś przekąski, ale zaginęli w akcji. Arek stwierdził, że pewnie Robert pożarł mu siostrę i idzie jej na ratunek. Gdy tylko wyszedł, zniknęła słodka Karolinka, a na jej miejscu siedziała lśniąca kolekcja najgorszych cech wszystkich złych filmowych postaci w jednym. Nie owijając w bawełnę, przeszła od razu do sedna, mówiąc, że mam się odczepić od Arka, bo nie będzie już taka miła. Z udawanym zdziwieniem spytałam, nie będziesz już taka miła?
Po czym dodałam, to fajnie, bo i tak tu nikt nie szuka twojej przyjaźni. Karolina z oburzeniem i podniesionym głosem spytała, czy mam mózg. No to ze śmiechem zapytałam, czy przeszczepu szuka, bo obawiam się, że w jej przypadku może on się nie przyjąć. Ups, <laughs> wyglądała, jakby miała jej eksplodować twarz. Na szczęście zguby wróciły i powróciła słodka Karolinka. Dziś był jeden z tych dni, które mieszają w głowie gorzej niż rollercoaster. Tęskniłam za Hanią bardziej niż się spodziewałam. Jej przytulas prawie mnie udusił. Uśmiech Arka, kiedy mnie zobaczył, dodał mi skrzydeł, choć nie powinien. A potem zjawiła się ona, Karolina. Urocza, słodka Karolinka. Tyle, że w tym słodka było więcej sztucznego niż w wacie cukrowej z dyskontu. Nie wiem, co bardziej mnie zirytowało. To, jak łasiła się do Arka przy każdej możliwej okazji, czy to, że rzucała mi teksty, jakbyśmy walczyły o ostatni kawałek pizzy. Spojrzenia, słowa, fochy i wielkie masz się odczepić, jakby właśnie wygrała casting na czarny charakter. Oficjalnie postanowiłam zrobić pierwszy krok do Leona. Nieoficjalnie Karolina właśnie uruchomiła we mnie tryb zawodnika Squid Game. Niech gra się zacznie. <laughs> Do jutra, buziaczki, pa pa!
Ciepły próg w sercu domu.